Cholera, gdzie nie rzucić kamieniem, tam dobra książka. Jak tak dalej pójdzie, nie będę miał się na co zrzymać. Piętno Wiary to kolejna książka z uniwersum Warhammera czterdzieści tysięcy, w którym to eksplorujemy nie Space Marines.
Weird, weird.
A dobieramy się, bez względu na to, jak dwuznacznie to zabrzmi, do sióstr zakonnych, <laughs> czyli Adepta Sororitas, które to oddane są imperatorowi zdecydowanie bardziej niż zakonnice Chrystusowi.
Oh, wait, you're serious? Let me laugh even harder.
That's stupid! You're stupid! Stop being stupid!
Muszę przyznać, że książka była pełna zaskoczeń. Oczywiście z jednej strony fakt, że zajmujemy się zakonnicami, z drugiej zaś strony to, że książka ma wiele warstw. I można by powiedzieć, że książki z uniwersum Warhammera czterdzieści tysięcy kierowane są do konkretnego odbiorcy. Tak tutaj możemy znaleźć elementy analizy psychologicznej, horroru, a to już wyróżnienie i to całkiem przyzwoitego, jak również creme de la creme dla wszystkich fanów uniwersum, czyli po prostu mielenie.
Let me show you.
Głównie potworów chaosu, ale również sprzeniewierzonych Space Marines, starając się nie spoilować, chociaż tutaj mamy konkretny zakon wraz z motywacją, która kieruje tymże konkretnym hmm, fragmentem tegoż legionu, który się sprzeniewierzył imperatorowi, co dodaje dodatkowego smaczku, bo mamy tutaj indywidualną motywację stojącą za tym, by coś osiągnąć. I pomimo tego, że mamy tutaj do czynienia ze złoczyńcą czystej krwi, to jest pewien element, który tkwi w czytelniku, że jesteśmy w stanie zrozumieć jego motywację i na pewnym poziomie nawet szkoda, że mu się nie udaje. Niestety nie mogę powiedzieć nic więcej, no bo to by był spory spoiler.
By order of the
Peaky Blinders.
Wraz z zakonem sióstr pokonujemy całe lata świetlne, dosłownie i w przenośni, od masakry zakonu po jego hmm, uzupełnienie plus przezbrojenie, poprzez wiarę w określony cel, nazwijmy to mini krucjaty, po wielki finał, bez szczegółów, bo znowu spoiler. I muszę przyznać, że cała książka była sporym zaskoczeniem, bo za dużo wagi nie przykładałem do sióstr zakonnych, wiadomo, Space Marines, a jednak autorka daje tutaj kawał dobrego mięcha czytelniczego, które wcale nie jest oczywiste, które ma swoje zakręty fabularne, niektóre, w, niektórych w ogóle nie można przewidzieć, niektóre tak se. Droczy się z nami elementami horrorowymi, które są bardzo dobre, czyli mm, podróży międzygwiezdnej w Maelstormie, żeby tak trochę uściślić. I daje to bardzo szeroką, albo stosunkowo szeroką paletę smaków, jak na książkę z uniwersum czterdzieści tysięcy. I żeby jeszcze podbić stawkę, jest to książka, która prawdopodobnie jest najlepszą książką z uniwersum, które aktualnie mam w swoim posiadaniu. I muszę przyznać, że no to było zdecydowanie zaskoczenie. Ale tak przechodząc e, szybko do finalizacji tejże recenzji. Jest to książka, która posiada wszystkie walory, te najlepsze z książek z uniwersum czterdzieści tysięcy. Czyli oczywiście jest miazga, mielenie, dużo krwi, bardzo dobre opisy walk i ich krwistości. Niby niewielki szczegół, ale cieszy, bo można czytać opisy nawet krwistych rzeczy, ale one są w pewien sposób płaskie, płytkie. A tutaj jest ta hmm, jędrność. Jakkolwiek dziwnie to może zabrzmieć. Jest to takie dotykalne, namacalne wręcz.
We interrupt our program to bring you this important message.
How
Bardzo dobre opisy krwistych walk i walk jako takich. Elementy zwyczajów zakonnych, które poszerzają wiedzę na temat sióstr zakonnych, e, powodują, że książka ma dodatkowy walor edukacyjny i poszerzający lore. A to nie koniec. Mamy również pewien smaczek chaosu, to znaczy konkretni Space Marines, który, którzy się zaprzedali chaosowi, a którzy, mm, starając się nie spoilować, w większości cierpią na pewną przypadłość e, związaną właśnie z momentem przejścia na stronę chaosu, tego jak się to zadziało i tak dalej, i tak dalej. Ten element docenią osoby, które trochę szerzej znają uniwersum i wiedzą, o co kaman. Ale nawet czytelnik, który nie ma jakiejś dużej styczności z uniwersum, jest w stanie wychwycić powierzchowność e, motywacji e, antagonisty i czemu to robi. Natomiast osoby, które mają styczność z lorem, będą w stanie połączyć jego motywację z szerszą perspektywą tego konkretnego e, oddziału, to nie Legionu Space Marines.
Of course.
I przede wszystkim bardzo dobrze napisane postaci, nawet te drugo- i trzeciorzędne. Każda z nich ma swoją motywację, każda z nich ma swoją indywidualność, charakterystykę, co pozwala prowadzić narrację w sposób zróżnicowany i siostry zakonne, nazywając to trochę w generalnych terminach, nie zlewają się ze sobą, oczywiście pomijając główną protagonistkę, bo ona jest oddzielnym tematem naznaczonym przez imperatora. Mały spoiler, który bez kontekstu nic wam nie powie. Całość jest zatem niezwykle smakowitym kąskiem, tym bardziej docenionym, bo niespodziewanym. Jest to książka bardzo dobra, która przypadnie do gustu wszystkim potencjalnym odbiorcom, którzy lubią sci-fi, ale szczególnie docenioną, myślę, będzie przez mm, fanów uniwersum, którzy lubują się nie tylko we flakach i krwi, ale również pewnych dodatkach, które bardzo dobrze współgrają z głównym nurtem narracyjnym uniwersum, czyli chociażby elementy horrorowe, o których już wspomniałem. W skrócie polecam, naprawdę fajna książka.
No shit, Sherlock.
A ja zachęcam do sprawdzenia pozostałych materiałów na kanale, a także subskrypcji. Dzięki za dziś. Widzimy się w kolejnym odcinku.